Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki, dzisiaj w kolejnym filmiku, a dziś zajmiemy się tym razem gazetką, tą najnowszą, drugą na 2020 rok z imperialnym szturmowcem z Hoth, nie wiem jak, no po prostu imperialny szturmowiec śnieżny. Gazetka za 15 zł bez grosza. Zobaczmy, co jest w następnym numerze. Obawiam się, że nic. No weźmy sobie może już tak standardowo. No chciałem wam oczywiście jak zawsze się pokazać tą limitkę Milika. Otwieramy, otwieramy. Muszę zainwestować w nożyk. Taki specjalny. Do filmu. Dobra. Figureczka zaraz i książeczka. Dobra, dobra. No przeczyta się tam, wiadomo, to jest takie, że no, niezbyt takie mądre, ale czyta się, może nawet będą jakieś fajne rzeczy do zrobienia. Jest komiks, prace, może będą jakieś fajne rzeczy do zrobienia. Kanonierka, Wikasa, są. Dobra, sprawdźmy, co będzie w następnym numerze. Tak jak myślałem, moim zdaniem nic ciekawego, no bo to jest Sokół Millennium, który moim zdaniem jest za bardzo szarawy. Nie wiem jak waszym zdaniem, ale moim zdaniem no bardzo, bardzo średnio, bardzo średnio niestety w kolejnym miesiącu. Ale to co najważniejsze, imperialny, po prostu Snowtrooper. Nie wiem, może to akurat dobrze przeczytałem. Dobra. I z tego co słyszałem, i nie wiem, powinna to być prawda, dokładnie. Jest to kobieta. Jest to główka kobiety, czyli mamy innowacje. No, szczerze, cieszę się, że pani Snowtrooper, nie wiem jak to się czyta, dołącza do naszej armii, bo naprawdę ta figurka moim zdaniem jest o wiele fajniejsza niż te nowe figurki. Ale no wiadomo. Fajnie, bo ma jeszcze takie rękawiczki jakby. Oczywiście broń, fajnie, że nie na groszki. Tak to oczywiście wygląda. Hełm jak zawsze super. No i tak wyglądają nadruki. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Więc tak to się prezentuje. Kolejna recenzja. No recenzja, tak. Miałem kiedyś Czekajcie. Tak, Snowtroopera miałem jednego kiedyś, ale wiadomo. Miałem, ale już nie mam. Mam tylko kask po nim. Ale fajnie, że dołączę do... Bo będzie niedługo makieta, o to wam mówię. No jakbyście wbili 10 subów, no to by było fajnie, ale dopiero się rozkręcamy z kanałem, więc spokojnie, spokojnie. Dziękuję za dzisiejszy film. No i jak zawsze, no na razie Star Warsy lecą, na razie Star Warsy wiadomo, będą też inne. Niech moc będzie z wami.